Zostaw tutaj łapkę w górę w ciągu 5 kolejnych sekund, jeżeli chciałbyś kosmitów w sezonie 10. Hej, cześć, siemanko moi drodzy, ja jestem KelTi i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś porozmawiamy sobie o już trzecim i przedostatnim zwiastunie sezonu 10 oraz możliwym karnecie bojowym na ten sezon. Przypomnę jeszcze oczywiście o subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, ponieważ lecimy po 3000 subów do końca wakacji, a to, czy mi się to uda, zależy tylko i wyłącznie od was. Jeżeli mnie lubisz i chcesz mnie wesprzeć, to możesz też wpisać mój kod w sklepie KelTi Podłoga, będę ci bardzo wdzięczny, a teraz już zapraszam do oglądania. Dzisiejszy zwiastun jest mega ciekawy, a to przez to, że najprawdopodobniej widzimy na nim skiny, które pojawią się w karnecie. Wygląda on dokładnie tak, jego opis po polsku brzmi: wszystko jest możliwe, za to ten po angielsku nieco się różni, ponieważ jest to twist time, czyli coś w stylu zakręć czasem. Na samej tej zapowiedzi widzimy tak jak zawsze wielki neonowy znak X. Pojawiają się tu także te wiązki energii, o których mówiłem więcej w dwóch poprzednich filmach, lecz tutaj są mniej widoczne. Jednak najważniejszą i najistotniejszą rzeczą są tutaj dwie przedstawione nam postacie po lewej oraz prawej stronie od Xa. Ta po prawej, jak już pewnie zauważyliście, wygląda jak Drift. Macie rację, ale nie, Drift do gry nie powraca. Tym razem pojawi się inny skin do gnębienia przez polskich graczy, czyli damska wersja Drifta. Pani Drift, jak możecie tutaj zobaczyć, ma inne brwi, zakrzywione do wewnątrz i idące wzdłuż linii oczu, a Drift, którego już znamy, ma Drift prosto do góry. Widać co do tego dużą różnicę. Może też zauważyliście, a może nie, ale ich uszy także się różnią. Uszy damskiej wersji są o wiele mniejsze, prostsze i węższe od tych, które posiada męski Drift. Znak na czole jednak posiadają ciągle ten sam, ale poza tym to na tym teaserze ta postać wygląda, jakby była w kolorach mrocznych. Wiecie, tak jak mamy to w przypadku Bright Bomber oraz Dark Bomber. Wydaje mi się natomiast, że jest to spowodowane tylko przez ogólne kolory i klimat całego tego trailera i damski jak i męski Drift będą, że tak powiem, w jednej drużynie. Teraz przyjrzyjmy się lewej postaci. Widzimy tu jakiegoś na pewno potężnego ziomka, który, nie oszukujmy się, wygląda jak kosmita. Wielu graczy twierdzi, że jest to Ragnarok, mi się jednak wydaje, że to nieprawda. Spójrzcie na to porównanie. Okej, może kolor oczu i wydobywająca się niebieska lodowa aura się zgadza, ale na tym obrazku nie widać wszystkiego. Spójrzcie na cały oryginał i na to, w co tak jakby jest on ubrany. Ma on na sobie jakiś dziwny kołnierz i wygląda, jakby była to część jakiegoś skafandra. Ragnarok czegoś takiego nie posiada i ubrany jest w zbroję. Poza tym przecież wiemy, jak wygląda Ragnarok bez maski i wcale nie jest on z samych kości i wygląda dość ludzko. Poza tym mamy jeszcze jeden argument, który wskazuje nam na to, że jest to Ragnarok. Chodzi mi o poukładanie teaserów. Pierwszy zwiastun i stęchły skład, czyli trzeci sezon. Drugi zwiastun znak przybysza, czyli czwarty sezon. Trzeci zwiastun damski skin Drifta. No i właśnie tutaj Ragnarok pasowałby idealnie, ponieważ ta zapowiedź odnosi się do piątego sezonu. Nie wiem, to czy ta postać jest Ragnarokiem, pozostawiam wam. Piszcie swoje teorie co do niego w komentarzach. Coś, co jeszcze zauważyłem w tym skinie, to to, że ma on tu otwartą buzię i widzimy, co znajduje się w jej środku. To wygląda, jakby w japie miał swój własny kosmos. Zobaczcie tylko na tą galaktykę w jego buzi. Zdecydowanie postać ta nie należy do rasy, którą wcześniej poznaliśmy, chyba że jest to członek gatunku przybysza lub sam przybysz. Jego w końcu w sumie nie widzieliśmy bez maski. Oczywiście prawie pewne jest to, że obie te postacie, które tu widzimy, pojawią się w sezonie 10, jako skórki do zdobycia najprawdopodobniej w karnecie. Jeżeli tak miałoby się stać, to ja strzelam, że tak jak w piątym sezonie Drift, tylko tym razem damska wersja pojawiłaby się na pierwszym stopniu karnetu i dostalibyśmy ją od razu po zakupie, a ten drugi skin kosmity pojawiłby się jako skórka za setny stopień. Poza tym, co do moich przemyśleń odnośnie karnetu bojowego, to widać, że w tym sezonie motywem przewodnim będzie mieszanie w czasie. Dlatego też w karnecie lub jako ukryty skin może pojawić się jakiś podróżnik w czasie. Dodatkowo skiny w karnecie mogą być pomieszane pod względem swojej przynależności do danego sezonu. Może zobaczymy tam skiny w klimacie wszystkich sezonów. Kosmici i rycerze w jednym karnecie może do siebie nie pasują, ale jeżeli w sezonie 10 będziemy przenosili się w przeszłość oraz w przyszłość, to taki scenariusz jest jak najbardziej możliwy. Mi się jednak wydaje, że Epic nie zrobi czegoś takiego, ale wszystko okaże się już dziś o godzinie 16 wraz z wyjściem ostatniego zwiastunu oraz jutro w momencie, w którym pojawi się sezon 10. A co do dzisiejszej zapowiedzi, to jak zapewne wiecie, w Chinach jest prawo, że nie można tam pokazywać kości. Dlatego też trailer, który pojawił się w Chinach, znacznie różni się od tego naszego. Po lewej stronie widzimy w nim odpowiednik skina, który pojawi się w Chinach. Nie jest to żaden ukryty skin, a chodzi tylko o prawo w tamtym kraju i oni do zdobycia będą mieli właśnie taką skórkę z maską zamiast tego szkieleta, którego dostaniemy my. Powróćmy jeszcze na chwilę do tego, co powiedziałem wcześniej, czyli że trailery idą sezonowo. Najpierw trzeci, potem czwarty, teraz piąty, a dzisiaj najprawdopodobniej szósty. Jeżeli tak będzie, to na dzisiejszym teaserze zobaczymy kostkę lub coś z nią związanego, ponieważ to właśnie ona była motywem przewodnim w sezonie szóstym. Istnieje jeszcze naprawdę mały cień szansy, że dzisiejszy zwiastun będzie połączeniem od szóstego do dziewiątego sezonu, ale na to jest naprawdę bardzo mała szansa i raczej bym na to nie liczył. Zresztą gdy tylko dzisiaj zobaczymy już ostatnią grafikę, to wrzucę wam ją na kartę społeczność, więc o 16 na moim kanale bądźcie aktywni. A tymczasem to by było na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeśli tak, zostaw tutaj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem, a ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!